Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to 794 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj mam dla Was update sprzed około 2 tygodni. A dlaczego? Dlatego, że 20 kwietnia 2023 roku w Warszawie miała miejsce 10. gala Outsourcing Stars. Gala galą, ale na tym wydarzeniu dzieje się jedna ważna rzecz, a mianowicie jest to również finał konkursu Outsourcing Stars. Tak, jest to konkurs, który jest całkowicie niekomercyjny, realizowany jest przez Pro Progressio już od 10 lat i nagradzane są w nim organizacje, które najszybciej rosną z roku na rok. Nieporównywane są tam kwestie, ile dane firmy zarabiają, ale jak rozwijają się organicznie, czyli czy rośnie u nich zatrudnienie, czy rośnie u nich baza klientów, czy obsługiwane procesy są realizowane w coraz większej liczbie. Kategorii jest 13, mają one różne podelementy, że tak powiem, które brane są pod uwagę, a ocena następuje przy użyciu algorytmu matematycznego, który po prostu liczy wzrost rok do roku w danej organizacji w porównaniu z pozostałymi firmami, które również biorą udział w danym konkursie w danej kategorii. No to przechodząc teraz do tematu, jak wyglądali finaliści roku 2022? Tak, mamy rok 2023, natomiast konkurs był realizowany w oparciu o dane z lat 2021 versus 2022 i tutaj wzrosty rok do roku. No to dobrze, to zaraz usłyszycie, kto był w pierwszych trójkach, tak, bo idea tego konkursu polega na tym, że przedstawiamy na gali zawsze firmy z trzema najwyższymi wynikami i ogłaszamy, kto miał totalnie najwyższy wynik w danej kategorii. Nie mówimy, kto był numer 2, nie mówimy, kto był numer 3, to już pozostawiamy sobie, że tak powiem, jako niedopowiedzianą informację, natomiast pokazujemy, kto miał najlepsze wyniki. A powiem Wam, że jeszcze co ciekawe, co roku zgłoszeń do konkursu jest więcej i więcej i to jest fajne, bo rzeczywiście każda kategoria ma coraz większą pulę różnych organizacji, które są tutaj poddawane analizie, jak im idzie z roku na rok. No dobra, to teraz jeszcze główne kategorie. Cały konkurs dzieli się na trzy części. Na kategorię biznes, otoczenie biznesu oraz kategorię ludzie. Niezależnie od tych trzech kategorii występują jeszcze innowacyjne rozwiązanie dla biznesu, menedżer roku i w tym roku po raz pierwszy również ocena startupów, ale o tym będzie za chwilę. No dobra, mam tutaj małą ściągę ze sobą, aby nikogo nie pominąć i żeby dobrze poopowiadać Wam o nazwach poszczególnych organizacji i zaczynamy od kategorii biznes, a tutaj mamy kilka podkategorii. Pierwszą z nich jest BPO. Tutaj powiem Wam tak, w finale były Infosys Poland, Zalaris Polska oraz Contract Administration. Trzy spółki z trzech różnych miast prowadzące szereg różnego typu aktywności w zakresie BPO. I najlepszą okazał się już po raz drugi, rok do roku, Infosys Poland. Tak, nagroda, statuetka, gwiazda Outsourcing Stars powędrowała do Łodzi, do firmy Infosys Poland. Później druga kategoria SSC, czyli Centra Usług Wspólnych, Shared Service Centers, CUW czy GBS-y, jak ktokolwiek chciałby używać tych nazw, no bo okej, od różnego stopnia zaawansowania możemy mówić o shared serwisach albo GBS-ach, niemniej jednak chodzi o centralizację usług wspólnych. W tej kategorii w trójce nominowanych do nagrody byli Husqvarna Group, 3M Global Services Poland oraz Zimmer Biomet. Trzy firmy z różnych dziedzin, że tak powiem, ale łączyły ich dwa miasta, czyli Wrocław i Warszawa. Tym razem nagroda pojechała do Wrocławia, bo otrzymała ją spółka 3M Global Services Poland. To już kolejna statuetka, która również trafia do tej organizacji. Muszę przyznać, że trzymam kciuki za ich dalszy rozwój, bo są oni rzeczywiście bardzo dobrze zorganizowanym centrum usług wspólnych. Trzecia kategoria Call Contact Center. W zasadzie to wręczając nagrodę na scenie gali Outsourcing Stars, tak stwierdziłem, że ta nagroda powinna już nieco inaczej się nazywać, dlatego że już coraz mniej na świecie mówimy o call center czy call contact center. Teraz mówimy o Customer Experience, w związku z czym pewnie w kolejnych edycjach tego konkursu ta nagroda będzie się nazywała jako Customer Experience. Ale zanim to nastąpi, to najpierw rzućmy okiem, kto był w tym roku w finale. W tym roku były to firmy Transcom Worldwide Poland, WebHelp Poland oraz Foundever Poland. Foundever to nowa nazwa firmy Sitel. Tak, ta firma zmieniła nazwę w tym roku w marcu i to jej właśnie przypadła statuetka Outsourcing Stars. Tak, po raz pierwszy w tym konkursie w ciągu 10 lat to do firmy Sitel, czy też Foundever Poland, tak jak teraz powinniśmy o niej mówić, powędrowała statuetka Outsourcing Stars i powędrowała ona do dwóch miast naraz, dlatego że Foundever jest obecny i w Warszawie, i w Trójmieście. Ich centrala jest w Warszawie, spółka coś tu przebąkuje, że może będzie otwierać kolejne swoje oddziały. Trzymamy kciuki. Co mamy później? Kategoria księgowość kadry płac. W zasadzie wydawać by się mogło, że mogłaby być ona ujęta w obszarze BPO, ale niekoniecznie, dlatego że księgowość kadry płace to najczęściej outsourcowane usługi, no i te firmy zasługują na swoją własną kategorię. W tym roku w finale mieliśmy firmy TMF Poland, ACS Accounting and Corporate Services oraz Grant Thornton. Tak, trzy spółki z czego TMF Grant Thornton wielolokalizacyjna, ACS Accounting and Corporate Services z główną siedzibą w Katowicach. I to tam powędrowała nagroda. Tak, firma ACS po raz pierwszy stanęła na podium i jest finalistą w konkursie Outsourcing Stars. Kolejna kategoria, czyli IT Software Development i przechodzimy ze świata księgowych do świata informatyków, a w zasadzie programistów. Tak, programiści, a w zasadzie branża software developmentu, no to jedna z tych, które bardzo, bardzo prężnie się rozwijały w ubiegłym roku. Na początku tego roku, czyli 2023, ta branża ma akurat lekką zadyszkę. Zobaczymy, co się będzie dalej działo, chociaż w świecie cyfrowym nic nie ginie i najprawdopodobniej za chwileczkę z powrotem wejdziemy na przyspieszone tryby, ale zanim to nastąpi, to najpierw podsumowanie laureata z tejże kategorii w konkursie Outsourcing Stars 2022. Kogo tutaj mieliśmy? Infopulse Poland, SoftServe Poland oraz firma SII. Trzech gigantów, trzy firmy, które no rzeczywiście ich wyniki mówią same za siebie, ale w tym roku najlepiej poszło firmie Infopulse Poland. Tak, Infopulse miał w ogóle za sobą super rok, rozwijali się wszędzie, zrobili dużą migrację swojej działalności z Warszawy do Łodzi, ale także i z Ukrainy do Polski, także muszę przyznać, że tutaj sporo, sporo dobrego się wydarzyło. No i to firma Infopulse Poland zadziałała na swoją korzyść i wróciła do domu ze statuetką Outsourcing Stars. Idziemy dalej, to już ostatnia podkategoria w części biznesowej, a mianowicie RPA. RPA w świecie biznesu oznacza Robotic Process Automation i nic innego to nie oznacza jak robotyzację procesów biznesowych i wspieranie innych organizacji, aby właśnie ta robotyzacja, digitalizacja, cyfryzacja coraz głębiej wchodziła w obszary szeregu różnych firm. W tym roku tutaj mieliśmy w nominacjach firmę SAIO, Pirkson oraz ARC Consulting. SAIO warto wspomnieć, że jest to część grupy ING. Tak, wywodzą się z bankowości, ale są niezależną spółką i pomagają już nie tylko swojej spółce matce, ale także i klientom zewnętrznym. I to właśnie firma SAIO wróciła do siebie ze statuetką Outsourcing Stars. Także gratulacje. No i tak nam się zamyka część biznesowa w konkursie Outsourcing Stars. No to wskoczmy teraz do otoczenia biznesu. Tutaj mamy trzy kategorie. Pierwszą jest miasto, drugą jest deweloper, w tym rozumieniu jako nieruchomości i trzecią jest agencja real estate. Ale zacznijmy od miasta. Tak, miasta w konkursie Outsourcing Stars występują od samego początku, a to dlatego, że no to one są domem dla rozwoju każdego biznesu, w tym również dla sektora nowoczesnych usług biznesowych. No i dlatego Pro Progressio nagradza te miasta, które najwięcej przyjmują do siebie nowych inwestorów, największą mają liczbę na przykład studentów poszczególnych kierunków studiów, które zasilają nowymi pracownikami branżę BSS-ową, no i jeszcze angażują się w promowanie i rozwój tegoż sektora u siebie.
W tym roku w pierwszej trójeczce były Agencja Rozwoju Aglomeracji Wrocławskiej, Miasto Łódź oraz Invest in Pomerania, które reprezentowało całe Trójmiasto. I to Invest in Pomerania sięgnęło po statuetkę Outsourcing Stars. Także gratulacje, gwiazda poleciała, popłynęła, w zasadzie moglibyśmy sobie tutaj zażartować, na północ do Trójmiasta i to Invest in Pomerania postawiło sobie statuetkę Outsourcing Stars na półce w swoim biurze. Kategoria deweloper, czyli budynek biurowy, a w zasadzie nie tyle budynek, co sama firma, która buduje budynki biurowe. I mimo tego, że żyjemy w świecie pracy hybrydowej, pracy zdalnej, to jednak wciąż cały czas chodzimy do biur i to te biura są centralami dla wielu, wielu firm, czy to centrów usług wspólnych, czy firm outsourcingowych, czy firm informatycznych. Jak tutaj wyglądał finał? Finał się rozegrał pomiędzy firmą Torus, Virako oraz Cavatina Holding. I wśród tej trójki po raz pierwszy w całej historii konkursu nagroda poleciała do Torusa. Torus to deweloper z Trójmiasta, tam pobudował wspaniałe budynki biurowe i w zeszłym roku oddał zupełnie nowy budynek pod nazwą Format. I to nie tylko za sprawą tego jednego budynku, ale też za sprawą nowych najemców wygrał kategorię deweloper i sięgnął po statuetkę Outsourcing Stars. No to ostatnia podkategoria z tejże części otoczenia biznesu, czyli agencja nieruchomości, agencja real estate, czyli taka, która wspiera najemców w wynajmie biur, tam, żeby znaleźli swoje siedziby na swoje centra operacyjne. Mamy tutaj w finale trzy firmy, JLL, CBRE oraz Cushman and Wakefield. No i tutaj będzie krótko. Nagroda poleciała do CBRE. CBRE miało kolejny bardzo, bardzo dobry rok za sobą i muszę przyznać, że tu czapka z głowy, bo ich udział w rynku jest ogromny wręcz. Liczba transakcji, które przeprowadza ta agencja, jest imponująca i po raz kolejny sięgnęła po statuetkę Outsourcing Stars. Trzecia grupa kategorii to ludzie. Tutaj nagradzamy głównie firmy, które zajmują się rekrutacjami, czy to leasingu pracowniczego, czy rekrutacjami stałymi, czy IT contractingu. Więc rzućmy sobie okiem tutaj w tą część i już Wam mówię. Zaczniemy od HR Leasing pracowniczy. Mamy tutaj Hays Poland, LeasingTeam oraz Diverse CG. W tym roku nagroda w kategorii leasing pracowniczy powędrowała do firmy LeasingTeam. Tak, LeasingTeam, jak sama nazwa w ogóle tej spółki wskazuje, zajmuje się głównie leasingiem pracowniczym. No i w zeszłym roku na tle całej swojej konkurencji wypadli najlepiej, także gratulacje dla LeasingTeam. Czapka z głowy za kawał dobrej roboty, którą wykonujecie. Kolejna kategoria to już rekrutacje stałe i to jest ta, która jest bardzo, bardzo istotna w świecie w ogóle rozwoju każdego biznesu. To na stałych pracownikach, na umowach o pracę zależy każdemu biznesowi jak najbardziej. To w zasadzie moje subiektywne zdanie, ale przynajmniej tak powinno być. Znowu subiektywna opinia, no to rzućmy okiem, kto w tej kategorii był w finale.
CPL Poland, Randstad Polska oraz Manpower Group. Trzy bardzo mocne firmy z bardzo dobrymi wynikami za rok 2022, no ale najlepszą z nich okazał się Manpower Group. Manpower Group już był wcześniej laureatem w jednej z edycji konkursu Outsourcing Stars, no i teraz po raz kolejny sięgnął po statuetkę, która postawiona zostanie w siedzibie głównej tejże firmy. Ostatnia część z kategorii ludzie, czyli IT Contracting i tutaj mamy Link Group, Antal oraz Astek Polska. Te trzy firmy były w pierwszej trójce w tejże kategorii i rzeczywiście kawał dobrej roboty wykonywały, jeśli chodzi o usługi IT Contractingu. Najlepszą z nich okazał się Astek Polska. Tak, Astek Polska stanął na pierwszym szczeblu podium, no i wygrał w kategorii IT Contracting. Gratulacje, gratulacje, jeszcze raz gratulacje. Na tym skończymy tą część, kiedy to algorytm matematyczny wylicza, komu poszło najlepiej, a przejdziemy do części bardziej subiektywnych ocen. Mamy tutaj trzy elementy. Pierwszym z nich jest kategoria innowacyjne rozwiązanie dla biznesu. Tutaj zgłoszenia przesyłają firmy do Pro Progressio, a oceny tychże zgłoszeń podejmują się ambasadorowie Pro Progressio, czyli grupa kilkunastu osób, które współpracują z Pro Progressio w wielu różnych miastach, w wielu różnych branżach i doradzają nam na co dzień w wielu różnych rzeczach. No i tym ludziom daliśmy możliwość ocenienia innowacyjnego rozwiązania dla biznesu. Dlaczego? Dlatego, że innowacyjność jest czymś bardzo subiektywnym do oceny. Każdy z nas inaczej patrzy i interpretuje, czy coś jest dla niego subiektywne, czy nie. Więc wolimy mieć szerszą grupę ludzi, którzy na to mogą rzucić okiem i dać nam swoje opinie. Punktacja najwyższa w tym roku przypadła dla firmy RefTheBug. Natomiast w pierwszej trójce były także Hishu oraz Salesbook. Wszystkie trzy firmy akurat moim zdaniem mają naprawdę znakomite rozwiązania, którym warto się przyjrzeć i warto przeanalizować, co te firmy robią. Natomiast RefTheBug zajmuje się wynajdywaniem błędów w kodach, dzięki czemu ten świat cyfrowy, który nas otacza, jest coraz bardziej doskonały. Dobrze, no to przejdziemy do czegoś, co się po raz pierwszy pojawiło w konkursie w tym roku, a mianowicie kategoria startup. To jest zupełnie bardzo ciekawe podejście, dlatego że wyprzedzając całą galę Outsourcing Stars, przez cały dzień trwało BSS Forum. Podczas tego forum aż 9 startupów robiło swoje prezentacje różnych rozwiązań i starało się zainteresować osoby, które zapoznawały się z tymi prezentacjami, tym, co tam tak naprawdę robią i czym zmieniają świat biznesowy. I tutaj najlepiej wypadła nie jedna, ale dwie firmy. Według jury, które oceniało tą najlepszą prezentację podczas BSS Forum Startupów, to aż dwie firmy zyskały równorzędną pozycję i taką samą ilość punktów. A były to Plan Be Eco oraz Hearme.
Super, po prostu powiem Wam, niesamowite organizacje, linki do nich, ale też i do wszystkich innych finalistów, którzy tutaj się pojawili w konkursie, w edycji konkursu Outsourcing Stars 2022 zamieszczę Wam do opisu dzisiejszego odcinka. Poczytajcie sobie, poklikajcie, bo naprawdę warto zobaczyć, co te wszystkie firmy robią. No i na koniec creme de la creme, czyli menedżer roku. To jest nagroda, którą Pro Progressio przyznaje w ocenie ludzi, którzy pracują w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu, zajmują się wybitnie tym, co robią, angażują się w działalność również pozabiznesową, no i są przykładem dla całej branży. Powiem Wam, że to jest bardzo trudne wybrać jedną, jedyną osobę w roku, która rzeczywiście robi kawał takiej dobrej roboty. Ale w tym roku nie mieliśmy żadnych wątpliwości i nagroda trafiła do Łukasza Olechnowicza. Łukasz to absolutnie wybitny menedżer, specjalista ze świata IT, bardzo empatyczna osoba, dbająca nie tylko o swój zespół, nie tylko o swoją firmę, ale też i całe otoczenie. Przykłada bardzo, bardzo dużo uwagi do tego, żeby i jego biznes, i jego pracownicy, i rodziny tychże pracowników czuły się komfortowo i dobrze się rozwijały. Łukasz Olechnowicz stoi na czele Infosys Poland i człowiek, który w zeszłym roku zaliczył parę awansów w ramach swojej ścieżki kariery, natomiast w tym roku był też już doceniany przez szereg innych organizacji. Ja miałem ogromną przyjemność wręczać Łukaszowi dyplom uznania za menadżera roku podczas gali Outsourcing Stars i Łukaszu, jeszcze raz gratuluję za kawał dobrej roboty, którą wykonałeś w roku 2022. Keep on going, keep on going. Mam nadzieję, że rok 2023 będzie dla Ciebie również obdarzony wieloma, wieloma sukcesami. I tak dobrnęliśmy do końca dzisiejszego odcinka podcastu BSS bez tajemnic. Jeżeli tego typu ciekawostki, informacje ze świata nowoczesnych usług dla biznesu Was interesują, pamiętajcie, aby zasubskrybować sobie ten podcast. Pojawia się on dosyć regularnie, pojawiają się w nim również goście. Akurat ten odcinek jest odcinkiem solowym, ale mogę Was zapewnić, że kolejne będą już z udziałem gości zewnętrznych, gdzie porozmawiamy sobie czy to na tematy podatkowe, tematy księgowe, informatyczne, czy też w ogóle szeroko pojętego świata nowoczesnych usług dla biznesu. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie sobie ten podcast, a jeżeli macie ochotę go na co dzień wspierać, tak jak pozostali patroni tegoż podcastu, to zapraszam Was na serwis patronite.pl, gdzie możecie dołączyć do grona patronów. Na dziś tyle, kłaniam Wam się nisko, do zobaczenia, cześć!